Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na mnożenie razy 9. Jesteśmy już pod koniec tabliczki mnożenia. Przed nami mnożenie razy 9, mnożenie, taka powtórka z mnożenia i jeszcze kwadrat. Ale dzisiaj, tak jak powiedziałam, mnożymy razy 9. I tutaj będzie niespodzianka. Żeby nagrać ten odcinek, muszę odwrócić się do Was tyłem, dlatego że chciałabym, żebyście zobaczyli, jaką mam metodę, żeby szybko mnożyć razy 9. Poza tym, że chcę, żebyście się nauczyli mnożyć razy 9 w pamięci, to jest taka metoda związana z palcami. I teraz spróbujcie zrobić to, co ja. Popatrzcie na swoje ręce w ten sposób. Będziemy zaznaczać palce, idąc od lewej strony. Mam nadzieję, że kamera uchwyciła mnie dobrze i widzicie moje palce. I teraz metoda działa tylko, jeżeli mnożymy razy 9. 9 razy 2. Zobaczmy. Jeżeli mnożymy razy 2, dziewiątkę, musimy zaznaczyć drugi palec, idąc od lewej strony. Czyli to jest 1, 2. Zasłaniam ten palec. I teraz wynik 9 razy 2 to jest, tutaj mam dziesiątki, czyli z lewej strony palca zasłoniętego mam dziesiątki, to jest jedna dziesiątka, a jedności mam te, które tutaj zostały. Zostało mi 8 palców z prawej strony, czyli wynik 9 razy 2 to jest 18. To teraz idziemy dalej. Ile to będzie 9 razy 3? Popatrzcie na swoje ręce w ten sposób. Zasłońcie trzeci palec, idąc od lewej strony. 1, 2, 3 to jest mój trzeci palec. I teraz z lewej strony mam dziesiątki, a z prawej strony jedności. 9 razy 3 to jest 20 i zostało 7 tutaj. 27. To teraz 9 razy 4. Popatrzę na moje ręce tak i mam zasłonić czwarty palec, bo mnożę 9 razy 4. 1, 2, 3, 4, ten zasłonię. I teraz z lewej strony dziesiątki to jest 30, a z prawej strony 1, 2, 3, 4, 5, 6. Czyli 9 razy 4 to jest 36. Idziemy dalej. 9 razy 5. Zasłaniam piąty palec, idąc od lewej strony. 1, 2, 3, 4, 5. To jest piąty palec. I teraz z lewej strony to są dziesiątki, czyli jest 40, a z prawej zostały jedności 45. To teraz bez problemu policzycie, ile to jest na przykład 9 razy 8. Mam zasłonić ósmy palec. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ten jest ósmy. Zasłaniam ten palec i to, co mam na lewo od tego palca, to są moje dziesiątki. Czyli to jest 7 dziesiątek i dwie jedności, czyli 9 razy 8, 72. Teraz spróbujcie sami, a my przećwiczymy i zapiszemy sobie to na tablicy.
Zaczynamy mnożenie razy 9. 9 razy 1 to jest to samo co 1 razy 9, czyli 9. 9 razy 2 to wiemy, że 2 razy 9 to 18, czyli tutaj też mam 18. 9 razy 3. Możemy sprawdzić naszą metodą. To pokażcie sobie palce, zakryjcie trzeci palec od lewej strony, wyjdzie 27. 9 razy 4, 36. Znamy tą metodę z palcami. 9 razy 5, 45. 9 razy 6. Spróbujcie pokazać swoje palce, zakryć szósty palec i zobaczyć. Z lewej strony zostanie 5 dziesiątek, a z prawej 4 jedności, dlatego to jest 54. 9 razy 7 to jest 63. 9 razy 8, zakryjcie szybko ósmy palec i policzcie, że z lewej strony zostało 7 dziesiątek, a z prawej dwie jedności. 9 razy 9, 81 i 9 razy 10, 90. Jeżeli ktoś nie zrozumiał tego przykładu z palcami, to mam dla Was jeszcze jeden sposób, jak szybko mnożyć razy 9. Zobaczcie, jaka jest metoda. Może 9 razy 2. 9 razy 2. To łatwiej mi mnożyć dwójkę razy 10, a nie razy 9, dlatego mnożę dwójkę razy 10, czyli to będzie 20 i odejmuję jedną dwójkę, bo o jedną dwójkę za dużo tam dodałam przy tym mnożeniu. I to jest 18. I teraz zobaczcie, że analogicznie będziemy robić dalej. 9 razy 3 mogę policzyć 30 minus jedną trójkę, bo jedna trójka za dużo, czyli 27. I to jest tak naprawdę sposób, który ja poznałam, jak uczyłam się na pamięć tabliczki mnożenia i bardzo często właśnie w ten sposób mnożę. 9 razy 4, że mnożę razy 10, czyli 40 i odejmuję jedną czwórkę, 36. 9 razy 5 to będzie mnożę piątkę razy 10 i odejmuję tą nadmiarową piątkę, czyli zostaje mi 45. 9 razy 6 mnożę razy 10, czyli 60, odejmuję szóstkę, 54. To jak myślicie, 9 razy 7 to będzie działanie 70, odjąć 7, czyli 63. 9 razy 8 to będzie 80, odjąć 8, czyli 72. 9 razy 9 to będzie 90, odjąć 9, czyli 81. Dobrze, no i 9 razy 10 to jest 90 przez 10 mnoży się prosto. To teraz, jak już znacie dwie metody, a trzecia metoda to jest po prostu nauczcie się tego na pamięć.
Może jeszcze zanim przejdziemy do ćwiczeń, to zastanówmy się, które przykłady z tych dziewiątek były najtrudniejsze. Ogólnie mnożenie przez 9 jest trudniejsze niż mnożenie przez 2 czy przez 3. Jeżeli dobrze przećwiczyliśmy mnożenie razy 2 przez 3 przez 4, to te mnożenia, które są na początku naszej listy, to już powinniśmy mieć w głowie, dlatego że szybko przekręcamy, mnożenie jest przemienne. Czyli jak zadajecie sobie zadanie 9 razy 2, to szybko w głowie. To jest to samo co 2 razy 9, czyli 18. 9 razy 3 to jest to samo co 3 razy 9, czyli 27. Coś, co już wcześniej przećwiczyliśmy. Ale tutaj dochodzimy do trochę trudniejszych przykładów. Może te najtrudniejsze zapiszcie sobie w zeszycie, czy w naszych notatkach. Powiedzmy, od szóstki zaczynają się zazwyczaj schody i je często wypisywaliśmy. 9 razy 6, 54. 9 razy 7, 63. Tak naprawdę, nieważne którą metodą, ważne, żebyście na kartkówce sprawdzianie, a później w życiu policzyli to dobrze. Zachęcam Was do tego, żeby zrobić dużo przykładów z mnożenia razy 9. Za chwilę przed Wami prezentacja. I jak zwykle, najpierw przykład, a później do niego odpowiedź. Spróbujcie nadążyć za babką z Majcy. Powodzenia!